Świetnie. I teraz jedziemy zakrętasami. I kolanka wewnętrzne. Tak. Tak. A naciskamy na to kolano, naciskamy na niego. Naciskamy, a rączka gdzie? Naciskamy. Nie widzę naciskania. I szerokie łuki robimy, tak. Proszę bardzo, zakrętasy. Nartki idą razem i naciskamy na kolanka. Nartki razem, tak. I na prawo, ale jeszcze, ale Dawid, ugnij kolana, ugnij kolana, tak. Dobrze. Jeszcze w lewo. Tak. I ostro w lewo. Na, odwrotnie, w lewo. Odwrotnie. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobrze. I prawo. Zaraz jedziemy, zaraz będzie pługiem. Dobra, tak. I tu już pługiem jedziemy.